Kochani, <laughs> taki poranek. E, wypiłam kawę i obczajam, jaka jest pogoda, zastanawiając się, czy wybrać się dzisiaj na jakąś wycieczkę. I tak podczas picia kawy wyciągnęłam sobie kartę. Lubię sobie czytać. Pokażę Wam w ogóle, mam taką fajną talię kart, które ja traktuję jako inspirację. Lubię sobie je czytać, po prostu wybieram sobie jakąś. Czasami do nich wracam, bo uważam, że są bardzo mądre, fajne przekazy. Mam na myśli mistyczną Magdalenę. <laughs> Takie karty. Pudełko wygląda tak, jak, jak ten, jak książeczka. I wyciągnęłam sobie tą kartę, którą bardzo lubię. W ogóle lubię ten obrazek. Gdzie ona się zapodziała? Już wam pokazuję. Nie, to nie jest to. Co się z nią stało? <laughs> Tutaj spadła, dobra jest. Mm, Jeshua. The power is within you. I to nie ma znaczenia w sumie, jak wygląda ten obrazek. O. Ale, znaczy mi się on podoba bardzo. O, może tak. Fajnie ma namalowane te oczy. W ogóle jest bardzo ładna, bardzo ładna talia. I mnie to mega inspiruje. Lubię sobie czasami sobie do, ty, do, tych, do tych kart zaglądać i sobie to czytać. E, I nie muszę tutaj generalnie jakby czytać całości tego przekazu z książki, bo to nie o to mi teraz w tym momencie chodzi. Ale wyciągnęłam tą kartę, bo pamiętałam o niej i chciałam przeczytać, co tam jest napisane, z tego względu, że wczoraj miałam taką myśl i ona w sumie do mnie wraca, że znaczy tak, uczono nas generalnie tego, żebyśmy szukali na zewnątrz, że gdzieś jest oddzielone od nas to źródło mądrości, źródło przewodnictwa. I pamiętam ten czas, kiedy ja się sama modliłam, właśnie na przykład rozmawiałam sobie z Jezusem i wyobrażałam sobie Go jako taką zewnętrzną postać, która mnie poprowadzi. I nigdy nie zapomnę tego momentu, już kiedyś o nim wspominałam, kiedy w takim trudnym okresie mojego życia, a jednocześnie bardzo istotnym i ja, ja powiem szczerze, wracam do tego okresu, mimo to, że to był trudny czas i jak do moich narodzin, takich ponownych, nie wiem jak to określić, ja wtedy bardzo dużo zaczęłam kwestionować. To był rok dwa tysiące szesnasty prawdopodobnie. W każdym razie nie zapomnę tego momentu, kiedy siedziałam sobie na łóżku i, i zaczęłam do niego mówić, jak to ja miałam w zwyczaju, i pytam się go, gdzie jest.
że Go nie czuję, że, że potrzebuję Jego obecności, tak jak kiedyś, bo były takie momenty, że, że sobie z Nim po prostu rozmawiałam. Mówiłam do Niego, modliłam się, tak bym to nazwała, i po, przez Niego. I wtedy przyszły takie słowa, y, których nie zapomnę, bo one dużo bardzo zaczęły, zaczęły tak naprawdę mój proces, myślę, ale wiem, że to nie były słowa y, moje, to nie, to nie była moja myśl, to przyszło jakby, to mnie na tyle zaskoczyło, to było na tyle nowe dla mnie wtedy, że czułam, że to nie, nie jest ode mnie, to nie jest z mojego umysłu, tak jakby w sensie tego takiego, wiecie, do którego byłam przyzwyczajona. Nie wiem nawet, jak to określić. W każdym razie przyszły słowa, zostało mi wskazane miejsce serca i że on tam je, że on jest tam. Taki, taki, tak, to było takie mocne dla mnie, chociaż może to brzmi banalnie, ale mocno to odczułam i e, powiem wam tak. Ja jeszcze wiele razy później, jak się modliłam, mówiłam do Niego, to cały czas mój umysł projektował to jako tą zewnętrzną postać, która wie coś więcej niż ja, która może być moim przewodnikiem. E, mimo to wiele razy jak gdyby czułam, że to tak jakby, że to ma ogromny związek z sercem i, i, i że tutaj to jest ta brama. Już też wiele razy przecież o tym mówiłam, nagrywałam o tym filmie, że to jest ta brama nasza do, do, do źródła, która nas tam prowadzi. I powiem Wam szczerze, że wczoraj właśnie tak wróciła do mnie ta myśl, ale bardziej powiedziałabym to poczucie, um, że tak jakby kiedy ja teraz szukam go, ta świadomość tego, jak to czuję, że kiedy ja szukam Jego tak jak kiedyś, w starym zwyczaju na zewnątrz, jako, tą post, jako tej postaci, która mogłaby przyjść i mnie uchronić, uzdrowić, cokolwiek, to tam już jej nie ma. I tak jakby ona jest, ona mieszka tutaj. I to nawet nie chodzi o postać Jezusa, tylko właśnie, tak trudno ująć to w słowa. Chodzi o tą część, którą każdy z nas ma i miał z nią właśnie kontakt Jezus. Mówię o Chrystusie. Też właśnie nie wiem, jak to Jezus Chrystus. Jeszua, w ogóle bardzo lubię to imię, Jeszua. On miał tą część, on z nią, każdy ją ma, tylko chodzi o to, że on miał z nią kontakt, ona jest właśnie w nas. Mm, trudno ją tak bardzo opisać, ale kiedy jakby łączymy się wszyscy ze sobą tą częścią, to mamy jakby to połączenie e, źródła i on jakby na to wskazywał, on do tego, tego nas uczył, żebyśmy odnaleźli w sobie to miejsce, które pozwala nam właśnie kontaktować się z Nim poprzez to miejsce i tak naprawdę z każdym, z każdym istnieniem, które, które po prostu pochodzi ze źródła i z samym źródłem. To jest taka mądrość, taka cisza wewnętrzna, właściwie mądrość, która mieszka w ciszy, miłość, która mieszka w tej wewnętrznej ciszy. Taka, taka po prostu miłość, która jest w każdym, w każdej istocie. I wtedy my mamy kontakt z, i z, jakby z Jezusem, i ze Stwórcą, i, z, i też z, z częścią, z tą samą częścią w każdym innym człowieku. Um, um, czy, czy ją w sobie przebudził, czy nie? Czy jest tego świadomy, czy nie? Um, nie wiem, czy coś jeszcze. Że wtedy jakby już nie trzeba szukać go na zewnątrz, bo jego rola została, jego zadanie zostało jakby spełnione. On, on miał nas przyprowadzić do tego miejsca. Tak bym to nazwała. Chociaż bardzo trudno ująć to w słowa. I żebyśmy to miejsce w sobie przebudzali, o, je pielęgnowali, do, do niego dążyli, e, poprzez nie widzieli świat, e, bo tam są bramy, tam są drogi do, właśnie tak jak powiedziałam, ta główna droga, znaczy to jest wszystko to jedno. Ta droga do źródła, ten kanał, ta droga do, do Jeszuły, do Jezusa, do tego miejsca w innych ludziach i tak dalej, i tak dalej. To tyle. Nie umiem tego inaczej ująć słowa.